Termomodernizacja z remontem instalacji wewnętrznych zostaną wykonane w Sandomierskim Szpitalu Specjalistycznym Ducha Świętego. Koszt inwestycji to około 15 milionów złotych. W czwartek została podpisana umowa między dyrekcją placówki a władzami województwa na dofinansowanie zadania. Szpital na ten cel otrzyma z funduszy unijnych prawie 10 milionów złotych. Jakość pracy sandomierskiej lecznicy jest wysoka i zasługuje na wsparcie.
Szpitalem, który na pewno zasługuje na wsparcie, ponieważ należy do placówek ochrony zdrowia w naszym województwie takich wzorcowych.
Inwestycja znacznie poprawi stan środowiska naturalnego, podkreślił Marek Jońca, członek zarządu województwa świętokrzyskiego.
Aspekt, który w sobie zawiera ten projekt, to przede wszystkim również ochrona środowiska, to walory estetyczne tego obiektu, mniej emisji ciepła, więcej zatrzymanie w środku, unowocześnienie. I to jest to, co nazywamy ochroną powietrza tutaj poprzez tą inwestycję się spełnia.
Starosta Marcin Piwnik stwierdził, że logistycznie jest to bardzo trudna do realizacji inwestycja, ale jest przekonany, że władze lecznicy sobie z nią poradzą.
Praca na oddziałach, na których są pacjenci, oddział paliatywny, oddział ginekologiczno-położniczy, oddział internistyczny, oddział dziecięcy, nefrologii dziecięcej oraz parter tego szpitala, pracę, gruntowny remont tych oddziałów, wszelkie instalacje, praktycznie cały remont oddziałów wraz z łazienkami, o które dopominali się pacjenci. Czas niedługi, bo do końca listopada trzeba tę pracę wykonać, ale myślę, że dzięki takiej przychylności tutaj, jaką mamy, uda się to wykonać.
Zakres prac jest olbrzymi i będzie wykonywany odcinkowo z relokacją pacjentów i personelu.
Chodzi o modernizację, termomodernizację dachu szpitalnego, gdzie planujemy zainstalowanie dwóch takich obszarów baterii fotowoltaicznych. Oprócz tego będzie, no w zasadzie można powiedzieć, bardzo mocny, kapitalny wręcz remont całego jednego skrzydła szpitalnego, idąc od piątego piętra aż do poziomu -1, czyli to będzie oddział paliatywny z częścią chirurgii, oddział ginekologii, oddział nefrologii, oddział laryngologii, oddział wewnętrzny, oddział nefrologii dziecięcej z częścią oddziału dziecięcego, plus apteka szpitalna, częściowo SOR, plus budynek jeden administracyjny, ten budynek C szpitala, w którym jesteśmy.
Także to bardzo duże prace. No i biorąc pod uwagę to, że za chwilę już w zasadzie jak się rozstrzygną przetargi, podpiszemy umowy, będzie marzec, to będzie myślę, że tyle czasu, żeby się wyrobić z tą częścią szpitala. A oprócz tego pamiętajmy, że szpital jest po to, żeby leczyć ludzi. Także musimy pacjentów zagospodarować i robić ten remont nie całościowo, tylko odcinkowo. Dajmy na to wyłączenie jednego piętra albo dwóch pięter szpitalnych, tam pełną parą pracę i później przenoszenie pacjentów w inne miejsca. No, cieszę się, że mamy jeszcze budynek specjalistyczny, gdzie też jest kilka oddziałów szpitalnych, będzie pacjentów można relokować, personel relokować, żeby po prostu plac budowy był oddany firmie, żeby mogli szybko to zrobić.
Szpital ogłosił już przetarg na wykonanie szeroko rozumianej termomodernizacji. Rozstrzygnięty ma zostać za 2 tygodnie. Zadanie ma zostać wykonane do końca listopada tego roku. Jerzy Strzyż, STV Info.